Dzień dobry, poniedziałek, trzydzieści stopni około, będzie jeszcze więcej. Mam dosyć upałów. Witam się oczywiście z toru Kielce. To będzie intensywny tydzień, bo w czwartek już uderzam na Kietrz na rundę Drift Open. Tymczasem dzisiaj pozwiedzamy troszeczkę lasu i troszeczkę konwencjonalnego toru. Zaczynamy.
Eee, słuchajcie, dzisiaj mam nadzieję, że pogoda dopisze. Pojeździmy trasę w dwóch konfiguracjach, zmienimy trasę o godzinie trzynastej. Więc standardowo trzynasta, myślę trzynasta piętnaście, najpóźniej robimy przerwę. Mm, o czternastej wznawiamy i po południu jeździmy w drugą stronę.
Plan na dzisiaj jest bardzo prosty. W międzyczasie jest oczywiście odcinek leśny, jak i konwencjonalna część toru Kielce o godzinie trzynastej, trzynastej piętnaście będzie przerwa. Po przerwie będzie odwrócony tor Kielce, jakiś owad usiadł na mikrofonie, momencik. Będzie odwrócona sekcja na tym domyślnym torze Kielce, więc prawdopodobnie po prostu do przerwy będziemy na odcinku leśnym. Po przerwie wrócimy na konwencjonalną część toru Kielce, która jest jechana w drugą stronę i zawsze to wygląda troszeczkę inaczej. Jakieś urozmaicenie po prostu. Jeszcze na domiar zobaczymy szybko coś ciekawego. Przejażdżkę z Pawłem Kubiakiem, jego mocno zmodyfikowanym L S-em.
Powiem szczerze, jestem w cieniu, tutaj jest na ogół troszeczkę chłodniej, ale zaczyna być czuć, że te temperatury <laughs> robią się faktycznie wysokie. Ach, chętnie bym tu został na dłużej, ale jeszcze chwileczkę i uciekamy na konwencjonalną nitkę toru Kielce. I jeszcze jedna bardzo ważna wiadomość. W tym sezonie wspiera mnie firma Lostak, stacja demontażu pojazdów, miejsce piastowe niedaleko Krosna, firma Gitkar, Szpilki i dystanse oraz firma M-Garage Motorsport.
Things end up in caskets. I'm never feeling okay.
I tym sposobem uciekłem z lasu, za dobrze mi tam było troszeczkę za chłodno, przyznam się. I akurat uda się troszeczkę pogmerać po serwisie, pozaglądać szybko, jak to wygląda, kto tutaj jeździ, jak wygląda strefa serwisowa i uciekniemy potem na malutką przerwę. Po przerwie będzie odwrócona trasa, więc coś, co widzieliśmy chociażby na Drift Open w roku bodajże dwa tysiące dziewiętnastym? Chyba tak.
One step from dying. My angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave.
Ta trasa, tutaj nie driftujemy. Stąd ze startu pierwsza zona jest tutaj po tej stronie, ona jest oznaczona po to, żeby wam łatwiej było się złożyć.
Just let me fall to my grave. Just let me fall to my
Spokojnie, spokojnie, to nie chodzi o tą B M eczkę, której ściągło koło. Tutaj po prostu jeden z zawodników trenujących odlatuje z treningu, wytrenował się, opony wszystkie spalił i ucieka do domu. Wszystko jest bezpiecznie, a opona czasem zejdzie. Takie życie na driftach. Słuchajcie, wychodzi na to, że tak to z grubsza wygląda. Nie za każdym razem dzieją się fajerwerki, czyli to będzie tym razem troszeczkę bardziej nudna relacja, mam wrażenie. Albo ja już po prostu na tyle przesiąkłem tym sportem, że ciężko jest mi pokazać coś, co by mnie naprawdę zszokowało i mógłbym wam to sprzedać w cudzysłowie jako naprawdę niesamowitą, niesamowitą akcję. Po prostu trasa, jak widać, jest trudna, bo wymaga troszeczkę mocy albo bardzo dobrego opanowania samochodu o małej mocy. Przede wszystkim to dociągnięcie się po długim łuku. To jest najważniejszy problem.
Dodatkowo szybciej kończymy ten dosyć specyficzny trening na torze Kielce, Drift Day Tor Kielce. Wrzucam wam mapkę, kiedy są kolejne treningi. Oczywiście zachęcam was, drifterów, żebyście się zgłaszali, bo jest tutaj okazja wyjeździć się i dobrze wypaść. Taki suchar, trochę nie na miejscu, przepraszam. Eee, co? Ja mam nadzieję, że jak najszybciej przerobię materiały, ten odcinek wyląduje przed czwartkiem na YouTubie, bo w czwartek już wyruszam na Kietrz. Módlcie się o piękną pogodę, bo ja już się modlę całym sercem.